Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption 2 i mam tutaj dzika winogronowego, więc go sobie otworzę i lecimy z odcineczkiem. Dzisiaj nie bardzo mam czas, znowu, kurde. Niestety, ale naprawdę mam mało czasu ostatnio. Ciągle coś. Dzisiaj jestem umówiony z kolegą nagranie po 14, a już jest po 14. Powiedziałem, że szybko lecę nagrać i no, i tyle. Mamy tutaj jakiegoś kolegę i jest pytajnik. Co potrzebujesz, przyjacielu?
What the devil are you looking at?
I'm sorry?
No, I'm sorry. I'm ruined. Ruined!
How so?
It's a disaster. Who wants to see a woman wrangle wild animals who doesn't have any bloody wild animals? Come to America, they said. Come to the land of opportunity, they said. Sod you, Daddy, I said. I'm going to America to make it on the stage. I don't want to be in the army. Ooh, now look at me. The old git will have a field day.
I didn't really understand any of that.
I had an act. The bravest woman in the world. The animal wrangler. Watch her tame wild beasts.
And you were the woman.
Of course I was the bloody woman. Look at me. It's the stage, grease paint, tears. No one wants to see a man wrangling wild animals. And no one wants to see a woman wrangling nothing. Can I borrow your gun? I want to shoot myself. You see, I'm buggered.
Why?
My animals, they escaped. And now I'm buggered.
But what escaped?
A priceless Ranjaniki tiger from the slopes of the Hindu Heights. A fantastic, elusive zebra from the plains of Ongo Bongo by the shores of the Limpopo. And a magnificent lion from the grasslands of Tanganyika.
Yeah, I see your problem. They're pretty hard to come by around here.
Listen, friend, help a fellow out, would you? I'm beyond desperate. If you see any of them, will you bring them back here?
If I see a tiger or a lion or a zebra just roaming around.
Exactly. Well, I believe the zebra's up near Larned Sod. Distinctive creature that he is. I'll make it worth your while.
All right, madam.
It's bloody Margaret, not madam.
Okej. <laughs> Okay. Śmieszny gościu.
Margaret. Mistress of fucking danger.
Dobra.
Let's go, girl.
Ej, zrobimy to. Bardzo mnie to ciekawi. Dobra, tutaj mamy ten MA. Czyli co, że Margaret? On chce, żeby go tak wołać. Więc to dobra, lecimy poszukać naszego zwierzątka, naszej zebry. Pytanie, jak ja mam ją złapać w ogóle? To jest bardzo ciekawe pytanie. W sensie na lasso, czy muszę, nie wiem, jakoś ją uszkodzić? A może po prostu mam ją zabić? Tego nie wiadomo.
To jest świetne pytanie. I rozjadę jelonka. Albo nie rozjadę jelonka. Rozjadę jelonka, rozjadę. A, byłem szybszy. Jelonku. Sarenko w zasadzie. Dobra. Zobaczymy, cóż to za zwierz. Bardzo mnie to ciekawi, co to będzie. Zebrę Margaret po raz ostatni. No dobra. Ja już ją chyba widzę. Czy to są konie?
Yeah.
Dobre pytanie. O, a tu kto się tak drze? Co to się podziało?
You okay, mister?
Please! Please. I've been bitten by a snake. I need medicine. Or you need to suck the venom out.
<sighs> Okay. I have an idea.
Naprawdę źle to wyglądało, jak tak odwróciłem kamerę.
Not a word to anyone. Got me?
I owe you one, mister. Hopefully, I can repay you someday.
Nie, lepiej mi się nie rewanżuj w taki sposób.
I gotta get out of here.
Serio. Dobra, idziemy szukać zebry. Zebra, where are you? Zebra. Gdzież jesteś, zeberko? Potrąciłem jelenia koniem. No cóż, zdarza się. Where is zebra? Ten obszar wydawał się być dość O!
Yep.
Czy to koń? Zebra.
Look here. Whoa, whoa, easy. What they done to you? Whoa there. Easy. Easy.
Chodź, zeberko.
Let's go. Your stripes better not rub off on my pants. Yeah.
<laughs> Śmieszna zeberka. Nigdy nie widziałem zebry z bliska. Ciekawe, czy na zebrze można jeździć i czym się ogólnie anatomicznie różni od konia. To mnie ciekawi. Na pewno widzę, że kondycję ma tragiczną.
No nie wiem, wygląda bardziej jak trochę, nie wiem, taki osioł skrzyżowany z koniem. Muł. Pojęcia nie mam. No ale dobra, mamy zebrę.
Yeah.
Śmieszne dźwięki wydaje. Więc jeśli zebra wydaje inne dźwięki niż koń, no to anatomicznie pewnie się różni od konia. Ale ciekawi mnie to. Jeśli ktoś się zna na zebrach, to napiszcie. Czy da się jeździć na zebrze i czym się od konia różni. Zawsze myślałem, że zebra jest koniem w paski, jak byłem mały. Ale no raczej trochę nie jest.
Yeah.
<laughs> Raczej jest czymś troszkę innym. Pytanie tylko, jak sprowadzę mu tego lwa? To jest dobre pytanie. Patrz co mam.
Good grief! You found him! Our zebra!
<laughs> Well, you can call him that. Although he's as much a zebra as you are a lady animal wrangler.
Oh dear, you're missing the point, aren't you? It's an illusion, a trick of the eye to bamboozle the senses, confound comprehension.
A, czyli jednak to jest osioł.
Hoodwink your audience?
Hoodwink? Our audiences? Dear boy, don't be so dreadfully literal. No one will pay for the truth. They only pay for deception. The allure of the stage, dreams and reality. Ah! What is the greater conjuring trick? Lassoing some poor beast on the plains of Mumbo-Jumbo land and shipping it here so it can dance the polka? Or turning, there, in the glare of those arc lamps, something mundane into something extraordinary? It's the difference between prose and poetry. It's alchemy. We're selling dreams, dear boy.
Well, as long as you don't pay me with tickets to your show.
Yes. Well, it's not everyone's cup of tea.
And speaking of my payment,
Of course, of course. I shall make it worth your while. But, first, we shall need the whole menagerie back before we can think about that. My assistant's gone for the tiger.
Tiger?
Yes, yes, and taken our remaining lion in case it could lend a paw. They're down there on Caliga Way. Please, I hate to ask.
All right, I'll see what I can do.
Okej. Zobaczmy, gdzie jest ten opiekun tygrysa. Uuu. A nie, dobra. Tutaj. Ale zrobię misję dla Beau Greya. Może zajmiemy się czymś innym w tym odcinku. Myślę, że będzie spoko. Żeby nie robić tylko jednej misji pobocznej. W ogóle No, bo mój koń jest taki kawał drogi ode mnie. Świetnie. Super. Dobra. No najlepiej będzie, jak się faktycznie dostaniemy do Rhodes. I załatwimy sobie konia. Mamy spory kawał drogi. Kurczę. Teraz pytanie, skąd wziąć konia? Fajnie, jakby ktoś miał jakiegoś. Bym sobie odstrzelił jeźdźca. Że tak to ujmę. O, się Artur walił. O, jest i nasz konik. Dobra. Jest chyba całkiem pusto. Więc możemy zrobić tak. No, jaki on mógł być wytrzymały, ten gościu? 4 strzały w niego trzeba było. No ale dobra, padł. Koniu! Zaczekaj na mnie. Proszę cię. Bardzo mi się przydasz. Niestety w tej grze podróżowanie nie jest zbyt proste. A myślałem, że strzeliłem mu w głowę. Jednak nie dostał w głowę. Dobrze, koniku, gdzie jesteś? Żeby żaden krokodyl nie wpieprzył.
Easy, easy.
Nie ma tu żadnego krokodyla? Chyba nie.
Let's move.
Najwyżej konia by zeżarł pierwszego niby, nie?
Yep.
Kentucky Saddler, Kentucky Fried Horse.
Yep.
XD.
Yep.
Dobra, lecimy. Lecimy sobie na misję. Ale wolny ten koń, ja pierdzielę. A nie, dobra. Jednak jest szybszy. Nie mówcie, że go zabiłem. Wstań, koniu, wstań. No, doskonale, dobra.
Come on.
Żyje. Całe szczęście. No już myślałem, że będzie martwy. Jakby na przykład pociąg rozjechał, to rozumiem, że byłby martwy po rozjechaniu przez pociąg, ale tak? O, flaming. Flaming? Nie wiem. Różowe jakieś. Może flaming. Pojęcia nie mam. Ale tutaj kółka kręcę. O, damn, krokodyle. Fuck!
Shit.
Dobra, zrobimy taką akcję, że aha, musimy iść i tak tam. Dobra. Koniu, chodź tutaj. Chodź tutaj, koniku.
Come on now.
Jak musimy się tam przedostać? W sumie to przez wodę najlepiej.
Yep.
Dobra, próbujemy.
Yeah.
Okej, ej, koń pływa, patrzcie to. O, shit, krokodyl. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Hey, easy now.
Koniku. O, i widzicie, udało się.
It's okay, boy.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Yeah.
Teraz spróbujemy jeszcze raz. Kurde, walone bagna. Jak mnie ktoś nie ostrzeli, to mnie krokodyle zeżrą. Jeszcze musimy przelecieć raz przez rzekę. Więc ja tego konia nawet nie karmię, mam go gdzieś. On sobie może nawet zdechnąć. Niech go krokodyle zjedzą.
Oh, sir, just in time.
O!
I'm lost out here and I ain't got no food and no water. Oh, you are a sight to see. Whew. Raise up them hands and think of heaven.
Dobra. No cóż. Zdarza się, to on próbował mnie obrabować. Ciekawe, czy pytajniki liczą się do procent ukończenia gry. A where mój koń? Nie wiem. Bardzo mnie ciekawi, co to za ptak. No, ptak. Oskub go. No. Dobra. Wziął mu, oderwał plecy. Biedny ptak. Do wody. Niech cię krokodyle zeżrą. Mogłoby być takie coś, to byłoby bardzo ciekawe. O, koń. Super. Wolę na koniu. Najwyżej zjedzą konia, a nie mnie. Ja się krokodyli boję. Nie chcę z nimi pływać.
Yep. Yeah.
Lepiej będzie, jak będzie to jednak zebra. Czy koń znaczy.
Oj, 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 oj. Dobrze, koniku, nie chcesz tędy, rozumiem. No pójdziemy sobie tędy, może tu nie będzie konia.
Yeah.
Konia. Tygrysa.
Yeah.
Tygrysa. Tego, no. Wiecie czego. No. Krokodyla. Już blisko, koniku, już blisko. Spokojnie. Dobra, udało się.
Okay, boy.
No i lecimy już do questa. Jesteśmy już bliziutko. Ale w sumie do questa to sobie już zaczniemy chyba w następnym odcinku, bo no wydaje mi się, że ten odcinek i tak będzie już wystarczająco długi, tak żeby spełnić minimum tego odcinka. A no chciałbym jednak nie spóźnić się aż tak bardzo, bo i tak pewnie już jestem spóźniony, więc dziękuję wam wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć. I rozdeptałem im uprawy. Pa, pa.